Tomasz Weinheimer, jestem szefem produkcji w spółce ASMP. Na bazie obróbki skrawaniem wykonujemy obróbkę metalu, tworzyw sztucznych, metali kolorowych. Zajmujemy się też montażem, jak i remontami dużych linii technologicznych, które sami produkujemy i serwisujemy lub na zamówienia klienta naprawiamy i doprowadzamy do wydajności, której klient sobie życzy. To, co nas wyróżnia na tle konkurencji, to na pewno elastyczność w swoim działaniu. Ze względu na to, że nie mamy stałej produkcji seryjnej, skupiamy się jakby na detalowaniu na małych ilościach. Oczywiście nasze linie technologiczne produkują już masowo, natomiast klient, który do nas przychodzi, dostaje od nas produkt, który jest zrobiony pod niego. Nasza obsługa jest bardzo elastyczna. 5 lat temu zdecydowaliśmy się na wdrożenie programu Plan de Campagne, ponieważ poprzedni program stworzony dla nas na bazie DOS-a spełniał oczekiwania na tamte lata. Natomiast były problemy z kontrolą, były problemy z tym, że ilość detali, jaką my w tej chwili i wtedy przerabialiśmy, to są dziesiątki tysięcy elementów. Wszystko było rejestrowane ręcznie. Nie korzystaliśmy z nowoczesnych rozwiązań, co spowodowało, że samo rozliczenie, ta zwrotna informacja do klienta, do nas dochodziła bardzo późno. Program Plan de Campagne zaczęliśmy wdrażać we wrześniu 2015 roku. Mamy swoją specyfikę. System musiał być troszkę dopasowany do nas, czym się zajęła też firma STIGO. Plan de Campagne wdrażaliśmy kilka miesięcy. W pierwszym etapie po konsultacjach ustaliliśmy, jak będzie to wyglądać. Drugi etap był sam cykl produkcyjny, czyli szkolenia technologów. Trzeci etap to już była próba wdrażania samego planu w konkretne zlecenia klientów. I ostatni etap to było wycofanie starego programu. Zostało wygaszone, ostatnie zlecenia zostały zamknięte, cała produkcja przeszła do Plan de Campagne. Wdrożenie trwało do roku, można powiedzieć, do pierwszego kwartału roku 2016. Wtedy płynnie zaczęliśmy działać na systemie i trwa to do tej pory. Takie trzy najważniejsze elementy, które Plan de Campagne nam pomogło rozwiązać jako problem, to na pewno był czas pracy, czas wykonania detalu i poszukiwanie etapu elementu, nawet przy pytaniach klienta, kiedy, co dla niego zrobimy, jak i samych kosztów, jakie ponosimy my i jakie musi ponieść klient, żebyśmy to dla niego wykonali. Plan de Campagne bardzo dobrze można śledzić elementy zarówno z magazynu, jak i z produkcji. Wszystko mamy jakby w odpowiednim miejscu, wszystko mamy za kilkoma kliknięciami w zasadzie dostępne, wiemy gdzie, kiedy, kto zamówił, co jest też bardzo ważne i kiedy będziemy mogli to wykorzystać.
Jeżeli chodzi o usługę serwisową, kiedy program wymaga większej wiedzy i doświadczenia, korzystamy z pracowników Stigo. Odbywa się to oczywiście zdalnie w większości wypadków. Jeżeli trzeba, też stosują się wizyty osobiste. Po 5 latach pracy na tym programie polecam to klientom, bo zdarzało mi się to osobiście. Byliśmy pytani przez różne firmy. Pokazujemy plusy i minusy, natomiast jestem nastawiony do tego zawsze pozytywnie i zawsze pokazuję firmie, że no, dla nas to miało sens.